Dlaczego pan chciałby, aby autostrada była darmowa?
Proszę pani, płacimy wszyscy podatki. Autostrady są budowane z naszych pieniędzy, no więc choćby nawet aglomeracja śląska jest bardzo duża, skupisko dużo ludzi, samochodów. I niestety, pieniążku nie ma za wiele po to, żeby przypuśćmy płacić codziennie za przejazd powiedzmy do Katowic.
Często może człowiek nie używa tych dróg, no ale jak już nimi jedzie, no raz, że one są, no wiele do życzenia pozostawiają, no a dlaczego by miały być płatne? No, ktoś w nie zainwestował i to na pewno nie były prywatne pieniądze, żeby teraz musiały być zwracane.
Dużo osób właśnie przemieszcza się tymi drogami i powinno być jak najbardziej za darmo, ewentualnie o wiele tańsze.
Sądzimy, że powinna być darmowa, ponieważ codziennie będą przejeżdżać nią setki ludzi i nie tylko od święta, więc sądzimy, że powinna być darmowa, jak najbardziej.
Wrócimy na drogi lokalne i będziemy jeździć tak jak dotychczas drogami lokalnymi, co powoduje korki, wiadomo.